Cześć, witam serdecznie na kanale Komiksowy Świat. Kolejnym komiksem, jaki przeczytałem, jest komiks Aquaman – Kroniki Atlantydy. Niewątpliwie jest to jeden z najgrubszych tomów, jakie do tej pory mamy z wielkiej kolekcji D C Bohaterowie i Złoczyńcy. Komiks ten ma ponad trzysta stron. Ale czy taka ilość stron jest równa dobrze opowiedzianej historii? Czy cały czas trzyma taki sam poziom? I przede wszystkim, czy ten komiks nie nuży przy tak ogromnej ilości stron? Jeśli chcecie więcej dowiedzieć się, co sądzę na temat tego komiksu, zapraszam na mój materiał. No i witajcie już na moim stole, gdzie będę Wam właśnie omawiał ten komiks. Kroniki Atlantydy. Słuchajcie, tak jak powiedziałem we wstępie, komiks jest bardzo gruby, spójrzcie na ten potężny grzbiet. Komiks z oznaczeniem numer czterdziestym trzecim. Ten tom zawiera Kroniki Atlantydy zeszyty od jednego do siedmiu. Otwórzmy sobie. Spójrzcie, komiks, który ma ponad trzysta stron. Naprawdę bardzo, bardzo duży. Jest to najgrubszym tomem, jaki do tej pory mieliśmy, tak jak wspominałem. Słuchajcie, komiks jest z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, czyli ma trzydzieści trzy lata, ale jest, już mogę Wam tu na wstępie powiedzieć, że jest według mnie genialny, ale po kolei. Wstęp. Słuchajcie, ja zazwyczaj mówiłem w swoich filmach, że mówię mało o tych wstępach, bo uważam, że takie ciekawostki, takie rzeczy warto sobie samemu, ale tym razem co nieco Wam powiem. Słuchajcie, bardzo ciekawy wstęp, który mówi nam, że scenarzysta Peter David, który jest odpowiedzialny za ten komiks, przed przystąpieniem właśnie do prac nad tym, tymi zeszytami, tym komiksem, przestudiował całe uniwersum D C, całą księgarnię na temat pod kątem właśnie Atlantydy, żeby się jak najlepiej przygotować do pisania scenariusza do tego komiksu. Komiks, który także nam, wstęp, który nam tutaj także mówi o tym, że ten tom jest typową opowieścią fantasy. Nie uś-, nie uświadczymy tutaj jakichś superbohater-, superbohaterów, takich jak pokroju Batman, Wonder Woman czy inni bohaterowie. Są tu bohaterowie, ale w innym znaczeniu tego słowa. Jest jeszcze kilka innych ciekawostek, o których nie będę Wam wspominał. Ale końcówka tutaj tego wstępu. Kroniki Atlantydy należą do moich najlepszych prac. Słuchajcie, zgadzam się w tym w stu procentach. Jest to genialny komiks. Przynajmniej ja tak uważam.
Zaczyna nam się pierwszy zeszyt. Według mnie komiks jest podzielony na siedem różnych rozdziałów. Każdy rozdział opowiada nam o pewnej epoce, o pewnej epoce, która wydarzyła się na przestrzeni lat, tysięcy lat, właśnie w historii Atlantydy. W pierwszym właśnie zeszycie, troszeczkę Wam opowiem o pierwszym, tak wprowadzając Was do tego. Mamy początek Atlantydy. Atlantydy, która jeszcze nie była zatopiona, która jeszcze żyła na powierzchni, która była cywilizacją bardzo zaawansowaną, a którą rządził nią właśnie król Orion wraz z swoim bratem Szalako. Król Orion był królem bardzo, powiedziałbym, takim realistycznym, który podchodził do wszystkiego bardziej z taką, no powiedziałbym, świeżą głową. Natomiast jego brat Szalako podchodził do różnych spraw bardzo tak mistycznie, bym powiedział, bardziej wierzył w różne bóstwa, różnych bogów, czarnych bogów, w różne przepowiednie. Król Orion, jak wiemy jeszcze zapewne, Atlantyda była krajem bardzo zaawansowanym, przede wszystkim też i militarnie, ale także i państwowo. Król Orion dzielił się swoimi zdobyczami różnymi technologicznymi na różnymi jakimiś, wiecie, państwami, różnymi yy, tubylcami, że tak powiem. Yy, jego brat Szalako przeciwstawiał się temu. Uważał, że kiedyś to może się zwrócić przeciwko nim, że te jakieś trochę mniej rozwinięte cywilizacje obrócą się przeciwko nim. I tak też się staje w pewnym momencie. Incydent, który będzie w tym komiksie na początku tego zeszytu, daje w myśl do królowi Orionowi, który jest także bardzo mądry. Tworzy pewnego rodzaju kopułę, która ma chronić właśnie jego kraj, jego miasto Atlant, Atlant, Atlantydę przed właśnie różnymi atakami z zewnątrz. Słuchajcie, w różne przepowiednie, które wierzy Szalako, czyli jego brat Oriona, które mówią o zagładzie Atlantydy. I ta zagłada w pewnym momencie właśnie przychodzi. Teraz uważajcie, może być spoiler, jeśli nie chcecie słuchać, przewincie sobie dalej. Zagłada, która przychodzi, no, krótko mówiąc, z kosmosu, z nieba, meteoryt, który uderza w ziemię, który uderza w ocean, pochłania całe życie, jakie znamy, jakie na planecie. Skąd my to znamy, prawda? Ta biblijna, można powiedzieć, przepowiednia, która zmiata całe życie z naszej planety. Ale Atlantom udaje się przeżyć. Udaje się właśnie przeżyć, właśnie na ironię, o ironię, przez właśnie tą kopułę, którą stworzył król Orion, a który nie wiedział po prostu jeszcze o tym wcześniej, że ta zagłada przyjdzie. I słuchajcie o tym, co się dalej wydarzy, bo też będzie później Pewny zgrzyt między królem Orinem a jego bratem Shalako. Atlanowy, Atlantydo, Atlanci, którzy będą żyli pod wodą, którzy w późniejszej części komiksu rozwiną y, swoje zmysły pływania pod wodą, oddychania pod wodą, długowieczność, którą będą też bardzo długo żyli. Król Orion właśnie tworzy pewne serum, które właśnie da im te wszystkie możliwości. Będzie także tutaj podział między królem Orionem a jego bratem Shalako. I będzie tutaj bardzo duży incydent, ale już tutaj więcej Wam nie będę opowiadał. Na tym skończę swoje opowiadanie. Słuchajcie, komiks, który jest pełen intryg, komiks, który jest pełen zawiłości, zdrady, miłości, zazdrości. Komiks po prostu, w którym mamy wszystko. Słuchajcie, yy, czytałem ten komiks, podchodząc do tego komiksu, miałem ogromne obawy, czy przy takiej ilości stron, tak jak wspomniałem we wstępie, ten komiks podoła. W stu procentach podoła. Podołał, powiem Wam. Każdy rozdział, który czytamy w tym komiksie, yy, czyta się, powiem Wam, naprawdę z, z ogromnym zaciekawieniem, opowiadając nam jakąś historię z, z życia. Nie powiedziałem Wam jeszcze o tym, że między rozdziałami mamy tak zwanych kronikarzy. Kronikarzy, którzy zapisują wszystko to, co dzieje się na przestrzeni lat, tysięcy lat, setek lat, w epoce, w historii Atlantów. I to jest właśnie bardzo duży atut tego komiksu moim zdaniem, dodający bardzo dużego smaku, taki wprowadzający, powiedziałbym, nastrój. Spójrzcie, to wszystko tutaj właśnie piszą kronikarze. Kronikarze, którzy jedni umierają, następni są i tak dalej, i tak dalej. To mamy w tych, w tym pierwszych tomach, w pierwszych zeszytach pokazane. Komiks, który ma, słuchajcie, bardzo ogromną ilość tekstu. Spójrzcie, jak to jest zawalone. Każda strona jest zawalona ilością tekstu, można powiedzieć. Ale nie martwcie się, już Was uspokajam, że pomimo tak dużej ilości stron, tak dużej ilości tekstów, rozmów, każda strona, spójrzcie, jest mnóstwo tego czytania, to wszystko czyta się bardzo ciekawie. Komiks nawet przez chwilę mnie nie nużył. Nawet przez chwilę, powiem Wam, tak się to dobrze wszystko czytało. Nie spodziewałem się, że podchodząc do tego komiksu, aż tak mi się go będzie dobrze czytało. Już teraz mogę Wam powiedzieć, że dla mnie jest to jeden z najlepszych kolejnych tomów, jakie ukazały nam się z tej kolekcji. Przepraszam za słońce, ale akurat wyszło i troszeczkę teraz rzucę, widzę cień. Tak nie za fajnie to wygląda, no ale cóż. Słuchajcie, yy, yy, myślę, że ten komiks yy, mogą też osoby czytać takie, które nie lubią superbohaterów, nie lubią, bo są na pewno też i tacy, którzy nie gustują w superbohaterów. Jest to opowieść fantasy, opowieść fantasy, które myślę, że osoby, które lubią także czytać książki, no jakieś komiksy niezwiązane z superbohaterami, bardzo dobrze się w tym odnajdą, bo właśnie tutaj nie mamy, jak wspomniałem wcześniej, żadnych superbohaterów.
Tak w dosłownym znaczeniu tego słowa. Oczywiście. W ogóle to jest taka kreska, taki, znaczy nie kreska, to jest taka opowieść. Kurde, kiedyś czytałem takie opowieści, powiem wam, trochę fantazyjne i z dawnych lat i to się, to jest właśnie coś, co mi podeszło pod coś takiego. I to się naprawdę, mówię wam, rewelacyjnie wszystko czyta. Dodatkowo między kilka mamy stron takich właśnie pokazanych, opisujących nam wpływ życia Atlantów z, na naszą cywilizację, na naszą religię. To jest właśnie jakiś bibliotek opisane. To jest właśnie fajna taka ciekawostka, ale tutaj się dużo nie będę tym rozwodził, to zostawię dla was. Tego dużo nie ma, ale słuchajcie, fajny dodatek. Słuchajcie, Aquaman z głębin. Yy, sugerując się okładką, możemy myśleć, że czy, czy to jest Aquaman. Nie, tutaj Aquamana nie będzie. A przynajmniej na pewno w dużej mierze na... No, powiem wam, że uświadczymy go, ale w trochę w innej formie, że tak powiem. Nie taką młodzieńczej, bym powiedział, i dosłownie namiastka. To nie jest opowieść o Aquamanie, to jest opowieść o całej historii Aquam, o całej historii Atlantydy. O tym, co się żyło, działo na przestrzeni lat, o ich kulturze, o ich jakichś wierzeniach, o wojnie, o zdradzie. To jest opowieść o całej ich po prostu w dużej mierze ich historii. Także słuchajcie, no ja uważam, że ten komiks jak najbardziej warto poznać. To jest dla mnie genialna historia. Ja się naprawdę w życiu nie spodziewałem, że nie spodziewałbym, że tak ten komiks mi się dobrze czyta, będzie czytać. Miałem naprawdę spore obawy przystępując do niego. Mówię, kurczę, taki drugi, drugi, drugi yy, gruby tom, czy on będzie trzymał cały czas poziom, czy on cały czas będzie po prostu yy, dobry. Ja się pewnie wynudzę przy nim. W żadnym wypadku nie. Nie będziecie się nudzić. Naprawdę ja wam go gorąco polecam. Tu już wam nie będę pokazywał końcówki, żeby nie spoilować. Posłowie też bardzo ciekawe. Także słuchajcie, podsumowując, czy ten komiks jest wart przeczytania? <laughs> Jak najbardziej. To jest dla mnie, szczerze, dałbym temu komiksowi dla mnie dziesięć na dziesięć. Jedna z najlepszych pozycji jak do tej pory chyba na czterdzieści pięć tomów, jakie wyszły. Genialna historia. Ani trochę się nie nudziłem, ani trochę się nie, nie wymęczyłem przy tym komiksie. Napiszcie mi koniecznie, koniecznie w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Czy wy też macie takie podobne zdanie? Ja naprawdę gorąco wam polecam ten komiks, bo naprawdę jest co czytać i ja tak naprawdę nie wiedziałem, jakie są do końca y, historia Atlantydy. Z tego komiksu możecie się dowiedzieć. Końcówka tego komiksu jest po prostu spuentowana tak dobrze, I powiem Wam, momentami miałem ciarki na rękach, na plecach. Tak mi się to dobrze czytało. Tak jest to fajnie, to jest puentowane. Także ja Wam jeszcze raz gorąco polecam ten komiks, przeczytajcie i napiszcie mi jakiś komentarz, co Wy o tym sądzicie. Także dzięki za obejrzenie, widzimy się w kolejnych moich materiałach. Cześć!